Jeśli kogoś z mej rodziny ma trafić, niechaj chybi. W zamian za to ty dziś weź mnie. Nie chcę czekać takiej chwili, co by ci nie uszyli. Panie, nie ich weź mnie.
Jeśli kogoś z mej rodziny ma trafić, niechaj chybi. W zamian za to ty dziś weź mnie. Nie chcę czekać takiej chwili, co by ci nie uszyli. Panie, nie ich weź mnie. Jeśli kogoś z mej rodziny ma trafić, niechaj chybi. W zamian za to ty dziś weź mnie. Nie chcę czekać takiej chwili, co by ci nie uszyli. Panie, nie ich weź mnie.
Wiele było byku sprzeczek, często miałem tego dosyć. Jednak jakbym miał to zrobić, bym se wyrwał wszystkie włosy. Jak szaleju, bym się najadł, jeśli miałoby to pomóc, żeby wszyscy razem zdrowi i szczęśliwi w jednym domu. I wiem, że często pod górę i wiem, że często bolało. Wiem, że z czasem proste słowa to jednak kurwa za mało. Wiem, że grałby to lepiej, wiem, że mówię prosto z serca. Oddałbym, chociaż się boję bardzo, dziś to mnie napędza. Pierdolony świat ponury i internet czyste zło. Młodzież zakłada kaptury i wypierdala na front, gdzie na kłodzie kłoda leży, tu gdzie w dobro nikt nie wierzy. Dla rodziny wykasuję w chwilę milion moich przeżyć. Miłość trudno o tym mówić, miłość trudno jest zaprzeczyć. Miłość trudno jest się przyznać, miłość łatwo okaleczyć. Miłość możesz mówić wiele, miłość hamuj karuzelę. Miłość tak jak przeznaczenie, miłość dla niektórych w cenie.
Jeśli kogoś z mej rodziny ma trafić, niechaj chybi.
Odczujesz swe najgorsze decyzje.
W zamian za to ty dziś weź mnie. Nie chcę czekać takiej chwili, co by ci nie uszyli. Panie, nie ich weź mnie. Jeśli kogoś z mej rodziny ma trafić, niechaj chybi. W zamian za to ty dziś weź mnie. Nie chcę czekać takiej chwili, co by ci nie uszyli. Panie, nie ich weź mnie.
Jak za brata wleciał brader, to powinien znać tu każdy. W stanie okaleczyć, złamać, zepsuć głowę, chore jazdy. Dalej gdy poszedł pod nożem, a ten zanim strach o niego związali do czarnej dziury. Chcieli wrzucić z nich każdego, nic pozytywnego nie ma, właśnie nie zdążę do tego. Za rodzinę panie idę, ty weź mnie, nie chcę być sam. Tu gdzie szponty robią w kąty, bliżej jest niż za daleko. Wiem, że spotkamy się razem wszyscy tam u nieba bram. Wiem, odrzucam chore myśli, wiem, że nie mogę tak długo. W głowie nakurwian muzyka taka, więc piszę do tego. Chcę, by wszystko było dobrze, będę pisał, lecą grubo. Wersy, które dzisiaj składam, tak jak z synem klocki Lego. Dla rodziny zrób dziś wiele, dla rodziny łam schematy. Dla rodziny pierdol melanż i dziś wcześniej wróć do chaty. Dla rodziny zmieniaj życie, choć się mogło wcześniej psuć. Dla rodziny, dla rodziny, dla rodziny, cały wróć, dla rodziny. Ponów próbę dla rodziny, pierdol złości dla rodziny. Jeśli trzeba, potrzeba, szybciej dorośnij dla rodziny. Panie, daj mi odrobić wszystkie stracone dla rodziny. Panie, idę, wszystkie krzywdy wybaczone.
Jeśli kogoś z mej rodziny ma trafić, niechaj chybi. W zamian za to ty dziś weź mnie. Nie chcę czekać takiej chwili, co by ci nie uszyli. Panie, nie ich weź mnie. Jeśli kogoś z mej rodziny ma trafić, niechaj chybi.